Witam Was na kanale Tysiąc Talerzy. Dzisiaj pokażę Wam, jak obrać imbir. Tutaj mam kawałek imbiru i potrzebujemy do tego łyżeczki. Odwracamy imbir tak jakby um, do góry nogami. <laughs> Chodzi o to, że tutaj jest stożek wzrostu. Jeżeli byśmy wsadzili imbir, to on by tutaj rosnął, więc musimy go do góry nogami yy, obrócić. I bierzemy łyżeczkę i skrobiemy. O, w ten sposób. Mi to, e, ciężko, bo y, nie patrzę na imbir, tylko patrzę w podgląd kamery i ciężko mi się to robi, ale generalnie idzie bardzo łatwo. Jest to bardzo łatwa metoda. Jeżeli nie potrzebujecie oczywiście całego, imbir urywamy, obracamy i też i obieramy. I tak naprawdę w tej metodzie nie musicie używać bardzo dużo siły, dlatego że jeżeli zahaczycie łyżeczką, no to on już pójdzie. Nawet widzicie tutaj przy, przy zgrubieniach, przy zrośnięciach. O, i gotowe. Ja zawsze tutaj te pędy boczne odrywam, wtedy mam lepszy dostęp tutaj do tej części. O, i gotowe. Tutaj pozostałości po nogach po prostu już wycinam nożykiem. I broń Boże, słuchajcie, tego, o, nie wrzucajcie tego. Zróbcie, zaparzcie sobie z tego herbatę. Po prostu trzeba to zalać wrzątkiem, można dodać łyżeczkę miodu i macie super herbatę. Także taki jest sposób na szybkie obranie imbiru. Zapraszam znowu.